Cześć. Taki krótki bardzo filmik. Zauważyłam, że pomysły przychodzą mi bardzo często rano albo właśnie jeszcze w trakcie takiego półsnu. Pierwsza rzecz, o której chciałam powiedzieć, to to, co przyszło do mnie nad ranem, jeszcze zanim się wybudziłam tak naprawdę. To, że wszystkie te trudne chwile tego cierpienia, że tak powiem, nawet tego punktu kulminacyjnego naszego cierpienia, są dla nas szansą na oświecenie, na wybudzenie z tego snu. Właśnie cierpienia tak naprawdę, wyjścia poza to. I tutaj świetnym przykładem jest Jezus. Także możecie sobie poszukać takich więcej. A druga rzecz, którą chciałam powiedzieć, to to, że tak jak mówił właśnie Darryl Anka, Bashar, ale to nie tylko on. Nasza rzeczywistość przypomina trochę nieskończoną ilość programów telewizyjnych, a my mamy w ręce pilota i naszą własną uwagą przełączamy te programy. A my, ludzie, mamy taką tendencję do tego, żeby przykleić się tak jakby do jakiegoś programu i kiedy on się nam nawet nie podoba, nie mamy świadomości tego, że własną koncentracją i uwagą, naszym polem energii możemy przekierowywać po prostu, przełączać te nasze programy, wyłączać coś i włączać nam nowe rzeczy. To trochę przypomina, możemy sobie wyobrazić takiego człowieka siedzącego przed telewizorem, który nieświadomie włączył, po prostu nacisnął jakiś przycisk z automatu, albo samo mu się to włączyło. I taki zahipnotyzowany siedzi przed tym telewizorem i patrzy na film, który mu się totalnie nie podoba, którego się boi, który go przeraża, który w ogóle nie jest fajny dla niego. I siedzi na tej kanapie przerażony, przeżywa to wszystko, nie zdając sobie sprawy z tego, że ma w ręce pilota. Tak my ludzie robimy. Takie coś mi przyszło i tylko tym się tak chciałam podzielić na szybko. Idziemy na przystanek.